Kochani, słuchajcie, widziałem ostatnio niesamowitą sztuczkę, więc zanim zaczniemy, proponuję przetestować ją razem z wami. To nie jest trudne, trzeba się tylko na chwilę trochę skupić. Ale zapewniam, że warto, mi to rozwaliło mózg. Jesteście gotowi? Dobra. Pomyślcie o liczbie od jednego do dziesięciu. Pomnóżcie tę liczbę przez dwa, ok? Wynik tego mnożenia jeszcze raz pomnóżcie przez dwa. I na koniec odejmijcie cztery. No i co? Mózgi rozgrzane, to zaczynam odcinek, nie?
Wreszcie słoneczne promienie ogrzeją ten oziębły świat. Daję ci moje serce z plastiku, będzie tu z tobą przez pięćset lat.
Witam. Dziś obejrzymy serial telewizyjny dla dzieci, który powstał z myślą o nauce języka angielskiego. Zapraszam.
Lippy and Messy, Messy and Lippy learn when they play and play when they learn. Lippy and Messy, Messy and Lippy, and the Wizard of Words.
Lippy and Messy to popularny dwie dekady temu serial telewizyjny dla dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym. Głównymi bohaterami było dwoje klaunów o imionach Lippy oraz Messy, a także czarodziej o pseudonimie artystycznym Wizzy. Odcinki były bardzo krótkie, trwały od trzech do czterech minut, aby utrzymać uwagę pasożytów przed telewizorami. Przyjrzyjmy się bliżej, jak to wszystko wyglądało w ruchu i czy można się było z tego programu nauczyć czegoś pożytecznego.
And the Wizard of Words.
Butterfly! Butterfly!
A może jakieś hello, you little pieces of shit? To znaczy, hello children, let's learn some English, shall we? To będzie bolesna przeprawa, już czuję.
Hello, hello, let's talk, let's talk.
Butterfly! Here? No. There? Yes!
Po pierwsze, fajna styluwa. Dzwoniła Pippi Langstrumpf i chce ją z powrotem. A po drugie, jak ten tęczowy chłop nie widzi motylka? Przecież ten motylek jest większy od jego głowy i trzepocze zaraz obok. Kolorowy oszołomie, musisz użyć swoich eyes. Eyes, baby.
No.
Hello, hello, a nice day. Hello, hello, let's play, let's play. Hello, hello.
A nice walk.
Jeżeli ta rozśpiewana panna uważa, że to jest nice walk,
A nice walk.
to ktoś tu nieprawidłowo podłożył obraz pod dźwięk i konfunduje. Pozwólcie, że poprawię.
Hello, hello, a nice walk.
A tak bardziej serio. Moja żona ostatnio szukała jakiegoś skutecznego i przyjemnego sposobu, żeby podszlifować swój angielski. Więc kochanie, mam coś dla ciebie. Lippy and Messy.
A nie lepiej pouczyć się ze Speakly?
Z czym?
Speakly, taka aplikacja. No nie słyszałeś nigdy?
Ja jestem osiem cztery, uczyłem się angielskiego z hieroglifów. Czy ty robisz lokowanie w moim filmie?
Tak. Ale to jest naprawdę świetna apka do nauki języka. Chociażby dlatego, że z niej uczysz się nie tylko słówek czy gramatyki, ale też rozumienia ze słuchu i mówienia.
Mówienie jest ważne. English, motherfucker, do you speak it? Samuel Jackson, Pulp Fiction. Go on.
Ja sobie korzystam ze Speakly zgodnie z zaleceniem, pół godzinki dziennie i myślę, że mój English is getting better and better.
A to pójdzie na moją Nokię?
Ja zaraz pójdę. Z tobą do specjalisty od gara! Na Nokię z Mezozoiku Speakly raczej nie pójdzie. Ale jeśli posiadasz komputer lub tablet lub smartfon z Androidem czy iOS-em, no to już pójdzie.
A mogę to jakoś przetestować? Bo ja ci do końca nie wierzę, że to takie fajne.
Możesz przez tydzień potestować za darmo, a jeśli później zdecydujesz się na wykupienie rocznej subskrypcji, to otrzymasz sześćdziesięcioprocentową zniżkę.
Wolę czterdzieści, ale sześćdziesiąt procent też może od biedy być. Jak to tam się nazywa?
Speakly.
No rzeczywiście, na moją Nokię nie ma. Mogę kontynuować odcinek?
Be my guest.
Butterfly. Here? No. There? Yes!
Pan powiedział, że bardzo lubi zarzucić kwasa i łapać motyle.
Yes!
No co, to nie jego wina, że w przedszkolu zamiast A B C nauczyli go L S D. Dobra, śmieję się. Powiem wam szczerze, że ja trochę kojarzę tę bajkę. I bardzo możliwe, że to między innymi od niej rozpoczynałem swoją przygodę z nauką języka angielskiego. I zobaczcie, jak teraz ładnie zażywam, mówię po angielsku. Motherfucker!
Yes! Help! Help!
O, a tęczowe dzieci z dworca zoo lubią Beatlesów. Zastanawiam się tylko, dlaczego ten dżentelmen próbował upolować zdecydowanie zainfekowaną jakimś zombie syfem dziewczynkę. Ale jestem prawie pewien, że twórcy The Last of Us również rozpoczynali swoją naukę języka angielskiego od Lippy and Messy. Not?
Hello, hello, a nice walk.
Help!
Who are you?
I'm Messi.
Ta Messi. Chyba po transferze do F C Dropsów albo Intermonaru.
Yes!
Dlaczego te wszystkie postaci z bajek i programów edukacyjnych dla dzieci wyglądają, jakby wpadły do betoniarki z ubraniami i kosmetykami Eltona Johna? Dlaczego? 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 Nie wiem jak wy, ale ja póki co nauczyłem się dwóch słówek. Holy fuck.
Who are you?
I'm Messi. Who are you?
I'm Lippy, and this is Linda.
Hello, Linda. Hello, Lippy.
Hello, Messi.
Jak już wiecie, Messi po angielsku znaczy Charlie Sheen, ale być może nie wiecie, że lippy to przymiotnik określający potocznie kogoś pyskatego, albo rzeczownik, którym również w mowie potocznej możemy nazwać szminkę. Na przykład: Hey, look at this dog! I think he wants to fuck that bitch! I think I can see his lippy. Coś czuję, że w tym roku będę nominowany do tytułu nauczyciela roku.
Yes! Lippy, who is he?
Yes.
Nie who is he, wy pastelowi ignoranci? Tylko proszę mi się tu pokłonić przed legendą, panem Mickiem Fleetwoodem, jednym z założycieli legendarnego zespołu Fleetwood Mac. Przynajmniej wiemy, dlaczego wszyscy są wystrzeleni jak Apollo trzynaście.
Who is he?
I don't know. Who are you?
Who are you?
I am the wizard, the wizard of words. And this is my garden.
Wow!
Wow!
Look over there.
<gasps> Look, Messi, what is it?
It's a flower.
Nie mam pojęcia, jak jest po angielsku makiwara.
What colour is it?
It's red.
Ah, look, Linda, a red flower. <gasps> What is it?
It's a flower.
What colour is it?
It's yellow.
Look, Linda, a yellow flower. <gasps> Look, Messi, what's that?
It's a flower.
Albo przed kręceniem tego odcinka za bardzo wygrałem w bingo, albo ten cały Messi zaczyna się powtarzać.
Może powtórzymy angielski.
It's a flower.
To i specjalnie gadam takie głupoty. Wszyscy wiemy, że dziecku trzeba powtarzać dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt razy. I wtedy jakiś chłop wymyślił The Window of Life.
Messy, what's that?
It's a flower.
What colour is it?
Linda nie może odpowiedzieć, bo jest zielona w kolory. I na twarzy. Joel, daj pistolet.
It's green. Look, Linda, a green flower.
Messi pyta, kto ma fifkę. Fifę. Bo Messi. Wybrnąłem.
Red!
Red!
Yellow!
Yellow!
Green!
Green!
Blue!
Blue!
And now, a song!
Song, a song!
Red and yellow, green and blue. This is my song, my song for you. Red and yellow, green and blue. This is our song, our song for you. Red and yellow, green and blue. This is my song, let's sing along. Red and yellow, green and blue. This is our song, let's sing along. Look up, look down. Here comes Lippy. She's a clown.
Hello. I am Lippy. I am a girl. And this is Linda. Linda is a doll.
Linda is a doll. A pretty fucking ugly one. Coś mi się wydaje, że Linda powstała głównie dlatego, że niewidome chłopy również chcieli robić zakupy w seksshopach.
And this is Wizzy, the Wizard of Words.
Hello, Lippy.
Hello, Wizzy.
Lippy knows three colours. Lippy, what colour is it?
It's red.
Good! It's a red flower. Red.
Red.
Lippy, what colour is it?
I'm blue da badi bada. Ja się tak naprawdę lernowałem Englisha głównie z M T V.
Blue.
Good! It's a blue flower. Blue. Linda, what colour is it?
It's black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow, Wizzy.
Yellow. Good, Linda. It's a yellow flower.
Yellow!
Wizzy? Where's Messi?
In Paris Saint-Germain. Nie byłem w pace, nie znam francuskiego.
Maybe over there?
What's that?
It's a garden.
Messi!
Messy. He's not here.
Maybe over there?
What's that?
Grzybki! Mówiłem, że The Last of Us!
Where is Messi?
I don't know.
In the forest?
No, no, no.
Where is Messi? We don't know. In the forest? No, no, no. Garden, forest, here and there. We can't find him anywhere. Garden, forest, here and there. We can't find him anywhere.
Messi, where are you? Hmm, he's not here. Messi, where are you? Messi. Oh, look, Linda, there he is. Shh.
Halo? Tak, widzę go. Do, dobrze. Dobrze, oczywiście przekażę. Mhm, do widzenia. Dzwonili z cyrku, chcą swój namiot z powrotem. Co to jest za bajka?
Okay, Linda, let's wake Messi up.
Nie sądziłem, że kiedykolwiek powiem coś takiego, oglądając <laughs> program edukacyjny dla dzieci. Ale, ale ten cały Messi ma penisa jak niemowlaczek. pięćdziesiąt sześć na długość, cztery i pół na wadze. Lippi, uciekaj, bo będzie lippa.
Wakey, wakey. Not like that, like this. Boo! Oh, oh, sorry, Messi.
Oh. Lippy!
Messi!
Hello, Lippy.
Hello, Messi. Let's play.
Oh, what can we play?
Um, hide and seek.
Okay.
Okay. One.
Na raz.
Two.
Na dwa.
Three.
Na trzy i na cztery. Wyrzućcie ręce w górę zamiast stać jak emeryt. Na pięć, na pięć, na sześć i na siedem. Zróbcie taki hałas, by go usłyszeli w niebie. Spicy. <clears throat> Ostry.
He's not here. Hmm. He's not here. Ah.
Wizzy!
Lippy!
Wizzy, where is Messy?
He's over there.
Ja się dokładnie w taki sposób bawiłem za dzieciaka z wujkiem. Najbardziej nie lubiłem go budzić.
Let's wake Messy up. Where?
Behind the tree.
Behind the tree. He's not here. Wizzy, where is he?
Joy and pain! Znaczy, bless you. <clears throat> Tego się używa zamiennie.
Look at me, look at me. I am here behind the tree.
We can see, we can see. He is there behind the tree.
Muszę wam powiedzieć, że jak oglądam ten program, to aż mi się przypominają czasy, jak sam prowadziłem zajęcia z dzieciakami w przedszkolu i czasem graliśmy w ciepło, zimno. Wiecie, że jedna osoba musi coś schować i ta druga tego szuka i mówimy ciepło, zimno, no kojarzycie. I kiedyś była moja kolej. Jakiś obsmarkaniec miał schować mój plecak, więc na chwilę wychodzę, wracam, udaję, że się rozglądam, chociaż od razu widzę, że plecak leży tam, bo idiota nawet nie potrafił dobrze go schować. No i Marcyś mówi: zimno, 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 zimno. Więc ja idę w kierunku plecaka, a on dalej zimno, zimno, zimno. Ja już stoję obok plecaka, patrzę na niego i na tego obsmarkańca. Plecak, obsmarkaniec, plecak, obsmarkaniec, plecak, obsmarkaniec. A on dalej swoje zimno, panie Maćku, zimno, zimno, zimno. Ja widzę, że on widzi, że ja widzę ten plecak, bo na niego patrzę, a on dalej swoje zimno, panie Maćku, zimno. No to się w końcu wkurzyłem, patrzę na niego i mówię: Marcyś, do chuja pana, na tym polega piwnica, że jest trochę zimno. True story.
Mm. Look, Linda, it's a pear. Messy, is it nice?
Mm, it's very, very nice.
Lippy! And now, what's this?
It's a basket of fruit.
Jest wpół do trzeciej rano, montuję odcinek i tak się zastanawiam, czy ja nie nakręcę lepszej wersji bajki Lippy and Messy? Oczywiście, kurwa, że nakręcę.
Lippy and Messy, Messy and Lippy learn when they play and play when they learn. Lippy and Messy, Messy and Lippy, and the Wizard of Words.
This is, and this is, I, I can, I can tell you, um, Very, very, very. Uh,
Przecież to jak ko koza lepiej wygląda na polu.
you know, this is my uh, this is my own experience. Yes, so I remember uh, this these days when, when, when we were behind the Iron Curtain. Yes, and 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 NATO was our dream.
I, you must got kurwa some code because I not give you kurwa this P C kurwa.
NATO, um, NATO um, the, the, have had this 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 uh, this this very very tough uh, um, uh, uh, posture and very, yes, because NATO was stronger and had better
Ryja nie golisz dwa miesiące?
No he not give you. No, no to, to how I can take kurwa?
better uh, politics and and had and of course had better uh, also better uh,
No yeah, because kurwa he say kurwa you need some kurwa receipt or kurwa code.
To swoją kurwa owłosioną brodę?
I
Lippy and Messy, Messy and Lippy, learn when they play and play when they learn.
I to już niestety koniec tej fascynującej przygody w świecie Lippy and Messy. A dzięki temu odcinkowi wiemy, co to znaczy Lippy.
Wreszcie słoneczne promienie ogrzeją ten oziębły świat. Daję ci moje serce z plastiku, będzie tu z tobą przez pięćset lat.
Ogłoszenia parafialne.
Kochani, jak widzicie, nauka języków obcych to nie taka prosta sprawa, ale z partnerem dzisiejszego odcinka,
Speakly. Speakly.
może być wam trochę łatwiej. W opisie zostawiam wam link, koniecznie potestujcie, bo myślę, że apka przypadnie wam do gustu. I to na dzisiaj tyle, widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień w poniedziałku o siedemnastej. Buja. Dzwoniła Pippi Langstrumpf. Dzwoniła Pippi Lam... A, E, I, O, A, E, I, O. Zastanawiam się tylko, dlaczego ten dżentelmen próbował z... Joy! <laughs> Wyglądają, jakby wpadły do betoniarki z ubrania. Bla, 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 bla. Joy and pain. Dlaczego te wszystkie postaci z bajek? Dzwoniła Pippi Langstrumpf. Dzwoniła Pippi Langstrumpf. To nie jego wina, że w przedszkolu zamiast A B C Langstrumpf. Dzwoniła Pippi Langstrumpf. I'm blue bada bada. I'm blue da ba di bada. I'm blue da ba di bada ba. Dzwoniła Pippi Langstrumpf. Dzwoniła Pippi Langstrumpf. Dzwoniła Pippi Langstrumpf. Dzwoniła Pippi Langstrumpf. Pippi kurw. O, ale wzruszający program. A dzięki temu odcinkowi wiemy, co to znaczy.